Moi drodzy, zaczynamy kolejny dzień. Zaczynamy kolejny dzień tutaj na Cyprze. Jak widzicie, pogoda dopisuje. W końcu, w końcu dopisuje ładna pogoda, jest ciepło, a jest godzina ósma. Yy, zaraz będziemy wychodzić, słuchajcie, na autobus. Taki bus, taki, który tu jeździ dosyć... Yy, no, t- taki bus, który jeździ po całej wyspie. I on jeździ do tych największych miast. Limassol, Larnaka, Nikozja. Coś takiego. My jedziemy do Nikozji dzisiaj, więc do stolicy. I jest, byłem bardzo ciekawy tej stolicy. To jest stolica, która jest podzielona na dwa państwa. E, Jedno nieuznawane przez nikogo oprócz Turcji, czyli Cypr Północny, a druga no to ta, na której teraz jesteśmy, czyli e, Zypr, nie wiem, Republika Cypru po prostu. Cypr grecki. Yy, niepodległy. Więc jestem mega ciekawy, mam nadzieję, że uda nam się przejść na obie strony. Znaczy, na jednej jesteśmy, więc mam nadzieję, że uda nam się przejść na stronę, yy, na stronę turecką i zobaczyć, jak to wygląda. I jak co, od razu mówię, że jeśli chodzi o Cypryjczyków i o ich opinię, no to oni nie lubią, jak mówi się strona czy część turecka. Oni, to jest dla nich strefa okupowana po prostu. No i nie powiem, że dla mnie też. Nie uważam, żeby to było niepodległe państwo Cypr Północny. Jest uznawane przez jeden kraj na świecie, więc moim zdaniem to nie. Moim zdaniem to Cypr tutaj jednak wygrywa. Ale wiadomo, Turcja jest w NATO, jest bardzo ważnym sojusznikiem, więc co zrobić? Yy, bardzo ciężki konflikt. Myślę, że tak jak niektóre konflikty na świecie, typu Izrael-Palestyna czy Ukraina-Rosja. No po prostu, no, czasem ciężko jest coś takiego rozwiązać. Yy, I co by jeszcze tu powiedzieć? No myślę, że nic. <laughs> Ja idę sobie zjeść śniadanko i mam nadzieję, że dzisiaj spędzimy spoko dzień. Coraz lepiej się czuję przed tą kamerką, coraz lepiej mi się do tego gada. Yy, więc mam nadzieję, że fajny dzień spędzimy i yy, że zobaczycie coś, nie wiem, dowiecie się czegoś o Cyprze. Bo uważam, że jeśli w ogóle ktoś to będzie oglądał, to będą to oglądać osoby, które jadą w przyszłości na Cypr, chciały pojechać zimą, yy, chciały po prostu coś zobaczyć, tak? No to mam nadzieję, że jak najwięcej się dowiecie. No to lecimy.
I tak mi dziwnie rękę widać, nie? Patrzcie. O. Teraz będzie lepiej. Dobra, przepraszam was za tą, za tą rękę. To dziwnie wyglądało. E, więc co? Ja sobie tu jeszcze połażę. E, idziemy na kawkę cypryjską, a potem będziemy chodzić i oglądać, tak? Będę starał wam się dużo nagrywać, szczególnie jakichś przebitek, nie? Co tu jest, szczególnie jakichś fajnych, ciekawych rzeczy i budynków ciekawych, bo wiem, że tu jest sporo takich właśnie opuszczonych, takich naprawdę ciekawy klimat tu panuje, nie? Bo ja wiem, że zaraz tu jest granica z Turcją, z nieuznawanym państwem. No jest to, jest to taka dosyć ciekawa sprawa w ogóle, ale przynajmniej pogodę mamy dobrą. Do siedemnastej powinna być git pogoda, jest słońce. Ej, moi drodzy, nasz autokar czterdzieści minut od Pafos się zepsuł na autostradzie, więc wysiedliśmy, czekaliśmy czterdzieści minut na drugi i pojechaliśmy ten drugim. Dlatego była taka śmieszna sytuacja tam, co wam nagrałem, że stoimy na autostradzie pod autokarem. Przyjechał drugi i pojechaliśmy, czyli czterdzieści minut straciliśmy tylko, więc spoko. Ale nie było żadnego gadania, po prostu kierowca powiedział, że będzie opóźnienie i tyle. Nikt, nie, nikt nic nie mówił, nikt nic nie krzyczał, było, poszło sprawnie. Dobra, koniec gadania. Musiałem znaleźć takie ciche miejsce, żeby z wami pogadać. Lecimy, lecimy w miasto.
My przez turecką, cypryjską granicę w Nikozji. Za sekundkę dosłownie. To jest to miejsce, co wam nagrałem przed sekundą. Zobaczymy, czy nas puszczą.
Peki üç kişilik de ne kadar oluyor?
Nigdy nie widziałem kapy w takich kartonach. Wow. Wow, co tu się dzieje? Darmowe jedzenie.
Jamalek by był, myślisz?
Ciekawe rzeczy tu są. Oryginalne koszulki. Kogo my tu mamy? Calvin Klein. Dobra, lecimy dalej. Moi drodzy, co tu się dzieje? Często widziałem to miejsce na filmach. Knajpy, restauracje, sklepiki. Typowo turystyczne miejsce. W końcu zacząłem czuć tak w sumie, że podróżuję. Bo jestem w kraju, który nie jest uznawany przez nikogo. Jestem w kraju, który... Oprócz Turcji oczywiście. Jestem w kraju, w który, w którym jeszcze niedawno była wojna. Dobra, urwałem się na spacerek. Mam tak z godzinkę tutaj, żeby sobie pochodzić po yy, Nikozji tureckiej.
Ale ja raczej szukam totalnie nieturystycznych miejsc, jakichś właśnie ulic, typu ta, którą idę, nie? No wygląda to interesująco, powiem wam. I jest jedna rzecz, którą zauważyłem. Nie czuję się tu już tak pewnie, jak czułem się po stronie greckiej. Tak bezpiecznie nawet bym mógł powiedzieć. No nie, kompletnie nie, jest zupełnie inaczej. <laughs> Nie wiem czemu. Nie wiem czemu, ale takie życie, no. Chodzę sobie, teraz jest fajniejsza dzielnica, widzę. Ogólnie. Boisko mają ewidentnie nowiutkie. Coś tam nawet się buduje, więc myślę, że no ma to potencjał, ale ja to, to po wojnie to jest zniszczone po prostu. <laughs> Wiele miejsc jest tak zniszczone, że się na to nie da patrzeć. Ja wam pokażę, choć ja w tych niektórych miejscach nie nagrywałem, bo nie będę tak, wiecie, też z kamerą za bardzo latał bardzo na widoku. Ale staram wam się pokazać jak najwięcej yy, północnego Cypru. I zdecydowanie mniej turystów. No i tak jak mówię, ja <laughs> na Cyprze czułem się trzydzieści razy pewniej niż tutaj w mieście. Tutaj myślę, że ogólnie jako Cypr Północny dobrze bym się tutaj czuł, ale w tej Nikozji nie wszędzie jest tak przyjaźnie, nie? Nie wszędzie jest przyjaźnie. Myślę, że trzeba się teraz zapuścić gdzieś. Proszę. Tak to wygląda. Powiem wam szczerze, że tutaj to jest wyjątkowo dobrze. Wyjątkowo dobrze jest. Zobaczcie, to jest taka granica pomiędzy tą strefą mieszkańców a strefą turystów. Większość turystów idzie tylko tam na początek, do tego takiego, do tego pałacu, <laughs> tego placu wielkiego. Tam jest jeszcze tak turystycznie, magnesiki można kupić, yy, podróbki wszystkiego w sumie. A już tutaj, gdzie się kończy taka ładna cegiełka, zaczyna się asfalt, zaczyna się życie mieszkańców Turcji. Tak naprawdę.
Tam jest strefa buforowa. Przez nią się przechodzi, więc się jest w żadnym państwie. Ona chyba została wytyczona przez O N Z. Nieźle. Bardzo ładne wnętrze. Bardzo ładne. Podobają mi się tutaj kościoły, nie powiem. Są naprawdę spoko. Jesteśmy oczywiście już na stronie greckiej. Nie wiem, czy wspominałem. Lepiej się tu czuję. Nie wiem, lepsza, lepsza energia tu płynie chyba. Mi się wydaje. No i się idzie, no. Teraz idziemy coś zjeść, więc może wam pokażę. Co? Zobaczymy jeszcze, bo nie wybraliśmy restauracji.
Witam, witam wszystkich. Słuchajcie, jesteśmy już w Pafos pod y, apartamentem. Będziemy kończyć odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał, że dowiedzieliście się czegoś nowego o Nikozji i o Cyprze. E, I tak, jutro plan jest taki, że jedziemy do Limassol, potem jedziemy w Pafos. Będzie nawet WOŚP tutaj w Pafos, więc spoko sprawa, może coś wrzucimy do puszki, znaczy na pewno coś wrzucimy, jak będzie. E, no i co? Idę do apartamentu, idziemy się wyspać, zgram sobie pliki wszystkie i, i jutro się widzimy w nowym odcinku, tak? No, więc do zobaczenia. A jutro.